I już, zjadamy.
Gdyby to było takie proste, to by nie było takie pyszne.
To jest bardzo proste, proszę mi wierzyć.
Smakowicie się zrobiło, aż cieknie mi ślinka.
Daniel, bardzo lubimy te twoje kulinarne zadania.
A ja mam dla was zadanie, jakiego jeszcze nigdy nie miałyście i jednocześnie spełnienie marzeń, przynajmniej niektórych. Zapraszam Anię do centrali. Pomoże mi trochę w konstruowaniu naszych kolejnych misji.
Aniu, błagam cię, nie zostawiaj mnie, przecież wie zawsze raźnie. Nie wyobrażam sobie tego.
Dagmaro, nie martw się. Mam godną następczynię Ani, agentkę Agatę. We dwie zawojujecie świat. Aniu, czekam.
Trzymaj się. Trzymaj się, nie daj się mu.